Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie, po bardzo długiej przerwie. Jak widzicie, jesteśmy w mojej kuchni. A skoro jesteśmy w kuchni, to znaczy, że dzisiaj będziemy urzędować tutaj. Dziś przygotujemy dwa napoje. A dlaczego napoje? Bo do Kapadocji wreszcie przyszła piękna pogoda i w ciągu dnia jest gorąco. Napoje to lemoniada oraz napój dosyć popularny w Starbucksie, który nazywa się Cool Lime, czyli będzie dużo cytryny, dużo mięty oraz pokruszonego lodu. Ale zanim pokażę Wam niezbędne składniki, zabieram Was na bazar w Avanos, bo przecież gdzieś musimy kupić miętę i cytrynę, a najlepiej na bazarze.
Badem 30 nektarin.
Jestem już w domu, rozłożyłam zakupy z bazaru, ze sklepu spożywczego, powiesiłam pranie, odkurzyłam, przygotowałam deser i nareszcie mogę wracać do kuchni i brać się za szykowanie lemoniady. Do przygotowania lemoniady potrzebujemy 5 cytryn, 3 łyżki cukru oraz litr zimnej wody. Przygotowałam sobie miseczkę, tarkę, umyłam cytryny i będę za chwilkę ścierała skórkę na tych drobnych oczkach. Jedna ważna rzecz dotycząca samych cytryn. To nie mogą być cytryny, których skórka pokryta jest woskiem. Jak to sprawdzić? Najlepiej przeprowadzić test nożykiem, delikatnie poskrobać skórkę cytryn i jeśli schodzi z nich coś białego, to niestety te cytryny nie nadają się akurat do tego przepisu. Wiem, że można sparzyć cytryny na kilka sekund w gorącej wodzie, ale to nadal nie będzie to samo.
Ścierając skórkę cytryny trzeba bardzo uważać, żeby nie zetrzeć czasem tej białej części. Jest ona bardzo cierpka i zmieni smak naszej lemoniady. Do skórki dodajemy cukier i będziemy tak długo ugniatać, aż nie będzie słychać właśnie tego. Sok wlałam do miąższu, a za chwilkę doleję do niego wodę i dokładnie wymieszam. A teraz zabieram się za przecedzanie. A to, co zostało mi na sitku, będę jeszcze dokładnie ugniatać. Lemoniada gotowa.
That's really nice.
Dobre?
Beautiful.
Orzeźwiająca limonka bez limonki. U mnie na wsi nie ma limonki, w związku z tym ten nasz kolejny napój przygotuję ze zwykłą cytryną, ale wierzcie mi, smakuje bosko. Jeśli nie macie, nie martwcie się, wystarczy cytryna. Do wykonania tego napoju będzie nam potrzebna jedna cytryna, mniej więcej 5 gałązek mięty, 2 łyżki cukru i pół litra zimnej wody. Listki mięty odrywamy od gałązek, cytrynę obieramy bardzo, bardzo cienko, wszystko wrzucamy do miseczki. Dodajemy 2 łyżki cukru i za chwilę wszystko będziemy razem ugniatać. Niezbyt pięknie to wygląda, <laughs> ale będzie pięknie smakować. Kolejny krok. Za chwilkę wezmę wodę, poleję po dłoni, bo jak widzicie tutaj mam jeszcze dużo cukru, dużo soku i to ma wszystko spłynąć do miseczki, a następnie dokładnie wymieszam. Dodałam 3 łyżki soku z cytryny i teraz dokładnie wszystko wymieszam. A teraz zabieram się za przecedzanie. Do szklanki przełożyłam mniejsze kawałki lodu, rozbiłam je przy pomocy wałka, a robiąc to myślałam sobie o panu, którego imię zaczyna się na literkę W, a nazwisko na literkę P. Wlewamy sok. A teraz mam mały problem, ponieważ w domu nie ma nikogo, kto mógłby spróbować tego napoju. Ja poszczę, więc mogę dopiero około godziny 19:26 chyba, o ile się nie mylę. Więc za chwilkę wyjdę z domu i postaram się znaleźć albo córkę, albo syna.
Yeah, it's really good.
I lemoniada, i orzeźwiająca limonka zasmakowały. Dajcie znać, czy próbowaliście wykonać któryś z tych napojów w domu. My widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.